Dzień dobry. Dzień dobry, Dudusiu. Co sobie robisz? Leniuchujesz? Synuś? Leniuszek jestem, tak? Leniuszek. O mój Boże, dzień dobry! Kto tu przyszedł? Rokuś. O, zamiast się z wami przywitać, to on sobie się kładzie, on idzie spać, a co on będzie się witał? Dodek! Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w takim rozpiździole na głowie, ale e, testuję fajną maseczkę. Kupiłem w niemieckim Kauflandzie. Jest to na Salt House, to Smer i jest to maseczka mineralna, moje kochane skarby, z solą morską, z kwasem hialuronowym, wyciągiem z orzecha, z pantenolem i bardzo dużą dawką pantenolu, ale jest w sumie taka maseczka wyciszająca. Także mamy taką żelową maseczkę na buzi, zobaczymy, jak ona zadziała. A może sobie dołożę? Kto to wie? Minutę później Kacpi dokłada maseczkę. A tam jedna saszetka. To jest taki żel. On bardzo fajnie się wchłania. I żadnej lepkiej warstwy. Oni każą to zmyć za dziesięć minut. A gdzie tam? Niech mocniej składniki aktywne wejdą w naszą skórę. I oczywiście przytrzymam ją sobie do pół godzinki. I wam powiem szczerze, że nakładając tą maseczkę, ja czuję niesamowitą ulgę na skórze. Ja czuję takie fajne nawilżenie, takie ukojenie przez... Jak nakładałem pierwszą warstwę, to czułem lekkie pieczenie, bo ona jest taka trochę słona, bo to jest ta właśnie taka z solą morską ta maseczka. Ale teraz czuję niesamowite ukojenie skóry. Także wow, coś pozytywnego się dzieje. Moje kochane skarby, tutaj drabina i miotła w tle, także nie zwracajcie na to uwagi. Ale patrzcie, jaka zdobycz dzisiaj w Kauflandzie. Za pięć euro Bevola Fluid, Summer Fluid S P F pięćdziesiąt. Testowałem go na dłoni. Bardzo fajny, leciutki, wygładzający kremik, który nie bieli. Także ja jutro będę go testował, ponieważ ja już dzisiaj nigdzie z domu nie wyłażę. Nie będę aplikował po prostu niepotrzebnie filtra na twarz. Dzisiaj poświęcam się w całości pielęgnacji skóry, zrobić sobie maseczkę, zrobić sobie pielęgnację. Ja już po prostu nie będę aplikował dzisiaj tego S P F-u, ale no zobaczymy, co to za gagatek. Jeżeli będzie cudem, to będziemy mieli w Niemczech pierwszy filtr odhaczony z genialnym składem. No, dzień dobry, dzień dobry, z maseczką na buzi. Druga warstwa, którą dołożyłem, już się wchłania momentalnie. I ja widzę, że koloryt skóry mam już ujednolicony. E, tutaj e, nic mi nie wyskoczyło, jeżeli tutaj chodzi o jakiegoś George'a, to nie jest pryszcz, tutaj e, komar mnie ugryzł. No niestety. I jak komar mnie ugryzł, to wiem, że jeszcze przez dwa dni to będę miał. Zdecydowanie. Do wczoraj mnie to swędziało, dzisiaj już to nie swędzi, czyli to już jest pozapalne, także no teraz czekamy na to, a zniknie po prostu.
Dzisiaj słoneczka na niebie już nie ma, bo mamy godzinę siedemnastą. Było słoneczko wcześniej, ale teraz takie niebo jest po prostu jaśniutkie, ale e, nie ma słońca. Dobrze, że nie pada, ale wam powiem, że jest fenomenalnie chłodno. Ja mogę w końcu wyjść, bo dzisiaj rano jak wszedłem na balkon, było mi tak gorąco, a w domu mam z-, bardzo chłodno. I to właśnie jest fajne, że jak są upały, to w domu mam chłodno, ale teraz jest błogo. Tutaj chcę się wami, z wami podzielić nową zdobyczą z Dealza. E, Ja już te produkty, ten produkt wam pokazywałem jakiś czas temu, ale mm, nie powiedziałem wam nic głębiej. A teraz wam powiem, jest to Land of Not, jest to Relaxing Foot Mask, jest to maska do stóp lawendowo-rumiankowa. I to nie jest maska do stóp złuszczająca, to są skarpetki bardzo silnie odprężające, nawilżające stopy. Kosztują grosze w Dealzie, a fantastycznie łagodzą zmęczone stopy po całym dniu, nawilżają skórę wokół stóp długoter-, długotrwale i naprawdę regenerują skórę su-, y, stóp. Także jeżeli macie suche stopy, ja nie mam z tym problemu, ale po prostu kosmetycznie uwielbiam robić maski na stopy. Ale jeżeli macie w ogóle suche stopy czy wysuszone, to Wam rekomenduję tę maskę do stóp. Ona kosztuje grosze, jest w zestawie pakowana dwa opakowania. W każdym opakowaniu macie po prostu dwie skarpetki włożone, także za mniej niż dziesięć złotych macie spektakularne dwa zabiegi do stóp. Maseczka zmyta, pielęgnacja zrobiona, mam położone serum Tołpy Plumping Effect, e, wiśnia jabłko, to polecane na moim kanale, fantastyczne serum do twarzy. E, teraz nałożyłem pod oczy jeszcze serum kofeinowe Skinimal i krem pod oczy Tołpa My Skin Changer i nałożyłem sobie leciutki krem nawilżający Tołpa Dermo Ceramidowy. No i teraz czas na zapach. Flow Perfum sto trzydzieści jeden to jest zamiennik e, Tom Ford Tobacco Vanille. I ja nie szczędzę na siebie zapachów. Ja kocham zapachy i naprawdę ja nie stosuję na, na ciało, ponieważ jest alkohol, ale na ubrania. I patrzcie, i możecie sobie dzisiaj pomyśleć, że ja jestem nienormalny. Ale ty, tak, Kacperek stosuje zapachy. Zdecydowanie. Tą, tą perfumkę już e, męczę tydzień. I teraz zobaczcie, na dowód. Druga, sto trzydzieści jeden w zapasie. A zaraz Wam jeszcze pokażę dogłębniej moją kolekcję zapachową. A przypominało mi się, że pokazywałem Wam już moją kolekcję zapachową, także no, także tak, moje kochane serduszka. Zapachu Wam już nie będę pokazywał, ale muszę Wam dzisiaj powiedzieć, że fajnie mi dzionek w sumie dzisiaj minął. Tylko że byłem na pogrzebie, ale to nie, nie był pogrzeb tam osoby żadnej z mojej rodziny, ale to mojego przyjaciela mama zmarła i była ciężko chora i, i tak dalej. I tak poza tym pogrzebem to generalnie rzecz biorąc dzionek mi minął dobrze, tak?
No, ja pojechałem do Polski na ten pogrzeb, pogrzeb był na trzynastą. Tam, wiecie, cała, cała ceremonia pogrzebowa plus em, msza i em, zwłoki, doprowadzenie tego wszystkiego, to tam po czternastej to się wszystko skończyło. Tam jeszcze stypa była i tak dalej, ale ja na stypę nie jeżdżę, ja nie lubię styp ogólnie, ponieważ ja uważam, może mam inny pogląd, tak, i możecie się ze mną nie zgadzać, ale to nie jest dzień do celebrowania kogoś śmierci, tak, żeby bawić się na jakiejś stypie. Ja rozumiem spotkania z rodziną i tak dalej, i tak dalej, ale no, ja mam tak, że no wiecie, ja mam troszeczkę inne poglądy na ten temat, tak, moje kochane serduszka. Także no, dzionek generalnie rzecz biorąc minął mi dobrze, tylko łobuzy nie chcą mi się dzisiaj z wami przywitać. No także, moje kochane skarby, nowy tydzień zaczęty. <laughs> Poniedziałeczek. Mam nadzieję, że dzisiaj Wam się filmik podobał o barierze lipidowej i o rekomendacji fajnego serum do twarzy z kanabidiolem marki Laku, ponieważ Laku produkuje naprawdę zajebiste kosmetyki. Zajebiste. Rewelacyjne kosmetyki. A te ich nazwy marketingowe, żeli pod prysznic, że pies ci mordę <laughs> lizał i tak dalej i tak dalej, no to po prostu jest cud, bajeczka, rewelacja. Nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Po prostu jeżeli chodzi o grafikę e, kosmetyków Laku i o ich opisy marketingowe, to po pierwsze, marketingowca mają przegenialnego i grafika komputerowego też, który robi im te etykiety. To trzeba przyznać. Mała polska firma, bo ja pamiętam początki tej marki Laku. Przecież oni e, zaczynali, to ja e, jeszcze jak współpracowałem z e, I Love Boxem, to ja miałem ich żel pod prysznic e, w boksie. E, I ja wam powiem szczerze, że no naprawdę to są kosmetyki, które robią robotę, a nie kosztują dużo. Ja mam w zapasie po serum z kanabidiolem, czekajcie, żeby was nie skłamać, siedem chyba serum do twarzy jeszcze z Laku, ale one poczekają bardzo długo jeszcze na testy, ponieważ mam teraz tyle ser pootwieranych, żeby dla was potestować nowości. I testuję też genialną nowość dla skóry naczynkowej, która kosztuje grosze. E, opowiem za, za jakiś czas na temat e, tego e, produktu. E, ale już pierwsze takie kilka dni stosowania, no już no, mogę powiedzieć rewelacja. Ale, ale, ale muszę wam coś powiedzieć. Ja jestem nienormalny. Przyznaję się do tego w końcu. E, ale dzisiaj jakby po pogrzebie już i tak dalej, jak tam byłem w Polsce, zajechałem do Rossmanna. Ale wiecie co? Kupiłem sobie na zapas następnych dziesięć serum Eveline Gold Peptides, bo nie wytrzymam. Kupiłem dwa dla mojej mamy.
Bo moja mama y, uwielbia to serum Gold Peptides. Mówi, podziela moje zdanie, że nie ma lepszego serum. A moja mama też y, w tym okresie, kiedy ja jeszcze też kilka lat temu używałem śmieci, to moja mama też używała śmieci. Ym, ona używała serię Lancome Absolue, tą najdroższą, tą złotą. Masakra. I moja mamusia jest od tylu lat świadoma, ile ja jestem lat świadomym <laughs> konsumentem. I serum Eveline Gold Peptides pokochała, także no będziemy razem zużywali, no. Także to serum jest fantastyczne, kupiłem kolejne na Zaśkę, bo boję się, coś przeczuwam, że mogą je wycofać. Pfu, nie życzę nikomu. Także jeżeli będzie w dobrej cenie, ponieważ e, jeden z widzów, e, chyba Mały Kurczak, pozdrawiam Ciebie serdecznie, o loginie Mały Kurczak, e, pisał bądź pisała, e, że od szesnastego czerwca to serum Gold Peptides Eveline będzie e, na promocji w Rossmannie. Ja i dzisiaj nie czekałem na promocję. Mi ta promocja nie obchodziła, ja już musiałem mieć, wiecie, o co chodzi. Także jeżeli będzie na promce, naprawdę bierzcie w ciemno, no rewelacyjny kosmetyk. Także no tak, moje kochane skarby, taki vlog z dzisiaj, no. Mam nadzieję, że Wam się po prostu podobał. Jeżeli tak, to proszę o łapkę w górę i komentarz. Dziękuję Wam serdecznie, życzę miłego wieczorku, buziaczki wielkie. Hej.